Moi drodzy, bardzo szczególne słowo, które domyka ten pierwszy okres Adwentu, bo jutro już siedemnastego grudnia i rozpocznie się to bezpośrednie wprowadzenie w uroczystość Bożego Narodzenia. Ale to dzisiejsze słowo niesie w sobie taką bardzo dużą aktualność, bo kiedy wsłuchujemy się w tę Ewangelię i ten dialog Pana Jezusa z tymi uczonymi w świątyni, arcykapłanami, starszymi ludu i ostatecznie takie fundamentalne pytanie, kim jesteś i skąd płynie Twoja siła, sens Twojego życia? Czy potrafisz odnaleźć to, co jest większe, wieczne, duchowe od Boga? Czy żyjesz tylko tym, co ludzie Ci przekażą? Bo ostatecznie właśnie takie było to pytanie. I jednocześnie sami słyszeliśmy, jak ci, którzy próbowali podchwycić Jezusa, jak to w Ewangeliach często się pojawia określenie, nie chcąc się przyznać do swoich motywów, swoich celów, po prostu powiedzieli, nie wiemy. My tutaj jesteśmy, bo wiemy, dlaczego i z kim, jak chcemy przeżywać nasze życie, bo chcemy umocnić to, co jest naszą bliskością z Panem Bogiem i wartością naszego życia z Nim. Dzisiaj to pierwsze czytanie i ten, to wyjątkowe świadectwo tego Balaama z Księgi Liczb. I te dwa obrazy, kiedy najpierw mówi o tym, jak są piękne namioty, mieszkania Izraela, jak jest bogaty i pełen życia kraj, w którym żyją, a potem w tej drugiej odsłonie tego proroctwa Balaam mówi o tym, oto jest ten, który przychodzi, chociaż go jeszcze nie wszyscy dostrzegają. I te słowa, kiedy dzisiaj słyszymy, próbujemy włączyć chociażby właśnie w to wszystko, co jest i doświadczeniem naszego życia. Popatrzcie, moi drodzy, wielu dzisiaj na świecie nawet nie zauważy i nie powie, byli w Radoszycach tacy, którzy przyszli na roraty. Dla wielu nawet Radoszyce nie są w ogóle znane. Ale kiedy uświadamiamy sobie, że nasza miejscowość ma tysiąc dwadzieścia lat, Że tutaj król Władysław Jagiełło był osiemnaście razy, że parafia ma ponad sześć wieków. Jak wielkie dziedzictwo, jak wielkie bogactwo tego wszystkiego, co tylko potwierdza, że tutaj nasi przodkowie nieśli z całą troską i odpowiedzialnością swoje życie, ale i swoją wiarę. Kiedy my tutaj dzisiaj jesteśmy. Oczywiście znowu to, co dzisiaj w tej Ewangelii jest, skąd płynie siła na to, co my przeżywamy. Mamy wiele spraw, do nich pójdziemy, kiedy msza się zakończy. Ale jednocześnie właśnie jesteśmy tutaj, aby stanąć o poranku przed Panem Bogiem, aby razem z Nim spojrzeć na nasze życie, aby dzięki Niemu z tym życiem wejść w świat, ale jednocześnie o to życie się troszczyć i z całą troską je przeżywać. W jaki sposób możemy odnieść tę prawdę do nas? Popatrzcie, kiedy stajemy znowu wobec Pana Boga i uświadamiamy sobie, my sami wiele rzeczy wiemy, o których nikt z ludzi nie wie, ale stajemy z całą szczerością i ufnością wobec Boga, który dzisiaj w tej kolejnej mszy świętej naszego życia mówi: ja Cię stworzyłem, ja Ci dałem życie, ja Ci dałem Twoje dary, ja Ci ofiarowałem wolność Twoich decyzji. Ja Cię znam, takiego jaka jesteś, jaki jesteś. I chcę Cię umacniać, chcę Cię prowadzić. Chcę jak ten ojciec miłosierny przytulić i powiedzieć: dobrze, że jesteś, a temu starszemu powiedzieć: zawsze jesteś ze mną. Czy to jest mało? Kiedy znowu patrzymy na to wszystko, co gdzieś jest na tym styku między tym, co płynie od ludzi, od świata i od Pana Boga, to znowu gdzieś mamy wiele różnych myśli, propozycji, w jaki sposób pewne rzeczy przeżywać. Jesteśmy dzisiaj, aby docenić to, co jest pięknem i wartością życia, aby również spojrzeć z całą troską i oddaniem na to, co może dla wielu i może i dla nas wydaje się takie oczywiste. Wstaliśmy, mamy swoje zamierzenia, podejmiemy nasze obowiązki. Dlatego, nie tylko dlatego, że ktoś każe, ale przede wszystkim, że widzimy w tym sens. Przytulając syna, będąc obok żony, męża, patrząc na różne nasze życiowe sprawy. Ale też oczywiście ta msza i to całe doświadczenie roratnie uświadamia jeszcze jedno, to co dzisiaj Również bardzo szczególnie zostało zaznaczone przez Pana Jezusa. Czy w tym są tylko nasze ludzkie starania i te przypomnienia od Boga, które potem my sami realizujemy? My dobrze wiemy, że nie. Że to wszystko, co my dzisiaj tutaj przeżywamy, jest też tym wyjątkowym darem, znakiem i potwierdzeniem Boga, który mówi: w Twoim życiu i przez Twoje życie będzie się objawiało to, co jest moim życiem. W Twoim poświęceniu, w Twojej miłości będzie się objawiała moja miłość. Ale w tym, co będziesz niósł, będziesz niosła z taką troską i oddaniem, objawi się również moc mojego ducha. Ta, która może nie będzie wyrażona w słowach, może nie będzie wyrażona w jakichś szczególnych działaniach, które ludzie zauważą, docenią się nim zachwycą, ale będą takim dotknięciem Bożego Ducha. Tego wszystkiego, co będzie sprawiało, że w sercu człowieka zapanuje pokój i odnowi się nadzieja. Tego wszystkiego, co sprawi, że ten kolejny dzień, kolejną godzinę, kolejną sprawę będziemy chcieli, potrafili przeżyć z oddaniem. Tutaj można mnożyć te różne przykłady. Ta dzisiejsza Eucharystia i to Boże Słowo, i przez to proroctwo Balaama, ale i przez to słowo Pana Jezusa, niech będzie dla nas umocnieniem tego piękna i dobra, które Bóg ofiarował nam, tego, co niesiemy, tego, o co się troszczymy, ale i tego, a może przede wszystkim właśnie tego, co jest duchowe, co jest wieczne, tego, co będzie przypominało, umacniało i ofiarowywało innym dar Bożego błogosławieństwa. Amen.